Ponownie Maturanat. Dzisiaj będziemy omawiać Karka. Karka znaczy rak. Na pewno jest to bardzo ważny znak zodiaku, ale tak naprawdę nie ma znaku zodiaku, który byśmy w naszym życiu nie potrzebowali albo nie manifestował się w naszym życiu, tak? Każdy z nich daje nam pewną wartość, którą wykorzystujemy w mniejszym lub większym stopniu, tak? Tutaj mamy naturalny horoskop. Jeszcze raz dla tych, którzy może pierwszy raz oglądają mój kanał i związany z tym wykłady na temat znaków zodiaków. Zobaczcie, tu jest znak barana, byka, bliźniąt, znak raka, lwa, panny, tula, czyli waga, znak skorpiona, znak strzelca, koziorożca, wodnika i ryby, tak? Więc dzisiaj, yy, dzisiaj będziemy omawiać znak yy, raka. Widzimy, że yy, jest to naturalny horoskop, gdzie zawsze w naturalnym horoskopie w Kala Purusza pierwszy dom to znak barana, a yy, dzisiaj omawiamy czwarty znak zodiaku, czyli znak raka. Ok. Więc jeśli chodzi o ten znak, wiemy, że jest pod władaniem księżyca, który ukazuje nasze emocje, potrzeba bycia kochanym, bezpiecznym, jak i zrozumianym, tak? Zrozumianym gdzie? W społeczeństwie. Dlatego, że księżyc to karaka, sygnifikator społeczeństwa. Dlatego ten znak zodiaku ym, również ukazuje nam lekarstwo. A tak dosłownie to wszystkie zioła, które jesteśmy w stanie zbierać w, w lesie, tak? Jak każdy z Was wie, ja co roku odwiedzam Indię i pewnego razu zdarzyło się tak, że moja żona została zraniona w stopę. Byliśmy w Rishikesh. Rishikesh to są takie, nazywamy mniejszymi Himalajami. Pojechaliśmy dosyć wysoko wtedy w, w, w góry, można powiedzieć, w te przepiękne Himalaje i udaliśmy się nad wodospad. I tam Nieszczęśliwie moja żona przecięła sobie stopę, tak że krew zaczęła płynąć. Widząc to, lokalny starszy mężczyzna urwał kilka liści, zgniótł ją na miazgę, przyłożył do rany i w niecałą minutę krwawie, krwawienie ustało, tak? A rany praktycznie nie było widać. Więc taka jest siła ziół, które właśnie są ukazane w tym znaku. Jednym z imion księżyca to Soma, dlatego poniedziałek jest pod wpływem księżyca. Nie wiem, czy wiecie, ale każdy dzień jest pod wpływem y, jakiejś planety. Jak na przykład poniedziałek, tak jak wspomniałem, to Księżyc, wtorek Mars, środa Merkury, czwartek Jowisz, piątek Wenus, tak? Sobotę mamy Saturna i w niedzielę mamy Słońce. Wiemy, że ten znak jest bardzo silny o czwartej nad ranem. Dlatego jak chcesz być zna- znawcą ziół lub być kapłanem, y, powinieneś wstawać o czwartej nad ranem. No, okej, okay, czwarta, piąta, maksymalnie już o szóstej i zacząć praktykować życie duchowe, studiować pisma yy, i medycynę. Dlaczego ten znak ukazuje yy, kapłanów? Dlatego, że yy, właśnie znak raka, znak skorpiona i znak ryb to są znaki zodiaku, które ukazują nam duchowość. Mówiłem o tym ostatnio, więc jeśli chodzi o znak raka, tutaj mamy kapłana, który udaje się do społeczeństwa, tak? Który ma kontakt ze społeczeństwem, który doradza społeczeństwu. Księżyc nie ma wrogów, dlatego naturalnie ma potrzebę bycia w towarzystwie innych osób, innych ludzi i pomagać im. Więc tutaj on pragnie społeczeństwa, dużo ludzi. Ten znak ukazuje nam pokój, gdzie jest między ludźmi, gdzie współpracują wszyscy ze sobą. Wiemy, że to jest wodny znak, ukazuje wody, jeziora i rzeki. Ok. Wiemy, że mamy również dwa wodne znaki, to jest właśnie znak skorpiona i znak y, ryb, tak? Ale ten znak ukazuje wodę, Bardziej ten znak, ten znak, wszystkie znaki ukazują wodę. Mam na myśli, że ten znak raka ukazuje jeziora albo, albo wodę, ale blisko lasu. Tak? Dlatego, że tutaj jest ta tak zwana medycyna, tutaj są zioła, zioła, które są zbierane w lesie, czyli ten znak bardzo mocno odnosi się do lasu. Czyli jeśli robimy jakąś muhurtę albo jakiś, um, ktoś zgubił jakąś, jakąś rzecz i um, odczytujemy z tego znaku, będziemy odczytać, o, mogło, może udałeś się do lasu gdzieś, blisko jeziora, gdzieś, gdzie jest las, tak? Bardzo ważna informacja i wiele razy, kiedy osoby właśnie pojawiają się, yy, dlatego że coś zgubiły i tak dalej, to każdy znak ma swoją, yy, swoją naturę, swoje miejsce, gdzie, yy, gdzie pewna rzecz jest w stanie się, yy, że tak powiem, odnaleźć, tak? Jeśli yy, dana osoba zgubiła yy, dla przykładu yy, zegarek czy yy, cokolwiek. Ok. Powiem tak, że ten znak Karka jest podzielony na trzy części. I to, co jest najważniejsze, to najtrudniejsze, to ostatnie dziesięć stopni ukazuje, że trucizna może ciebie zabić. Wow! Wiemy, że w, w tradycji wedyjskiej mamy nakszatry, gwiazdy, tak? I jest tutaj nakszatra Ashlesha. Bardzo trudna nakszatra, która ukazuje dużo rozterek i płaczu w życiu. Może słyszeliście słowo Gandanta. Hmm? Gandanta. Kiedy występuje w horoskopie Gandanta? Gandanta występuje, kiedy dana planeta, na przykład ten księżyc tutaj nie występuje, ale dana planeta jest mniej więcej trzy stopnie na końcu znaku wodnego. To jest tak, jakby praktycznie wychodziła już z tego znaku i przechodziła do znaku ognistego. Czyli to występuje taka gandanta. Gandanta znaczy ogień. Występuje w znaku raka, w znaku skorpiona i w znaku, w znaku właśnie ryb. Również taka gandanta występuje w momencie, kiedy na początku znaku ognistego jest dana planeta, czyli te początkowe stopnie znaku lwa, strzelca i początek znaku barana.
Dlatego tutaj jest wielka burza. Gandanta znaczy też burza, ogień w naszym życiu, tak? Ok. Pamiętajcie, że Księżyc nie ma wrogów, jedyna planeta, która nie posiada wrogów, dlatego ten znak chce być wolny od polityki. Jedynie co ją interesuje, to rodzina, społeczeństwo, gdzie każdy żyje w wielkiej wspólnocie, pomagając sobie wzajemnie. Ten znak ukazuje dużo emocji, tak? Osoba o wrażliwej naturze, o dobrym sercu, osoba jest nadwrażliwa, tym bardziej na opinię innych ludzi, osobie nadwrażliwa o sobie samym, może nawet niechętnie występować publicznie, w kontaktach osobistych, ale to, co potrzebuje, to bliskości, czułości i troska jest najważniejsza. Więc ten znak ma dużo poczucia miłości, ciepła i bezpieczeństwa. Wiemy również, że Księżyc jest karaką mamy i to, co byśmy chcieli otrzymać od naszej mamy, od naszych mam, to poczucie bezpieczeństwa, miłości, ciepła, o tym, co wspominałem, tak, żebyśmy zawsze to ognisko domowe mieli. Ale tak jak wspomniałem, ten znak zodiaku również mówi o ziołach i potrzeba tutaj, potrzebujemy społeczeństwo lekarzy. Dlatego w, ym, zobacz, gdzie masz władcę czwartego domu, na przykład jest to y, y, znak, może to być znak lwa, może być znak panny. Władca powie tobie, kiedy powinieneś, e, powinnaś udać się do lekarza, by otrzymać wsparcie, tak? E, więc jest to bardzo pomyślne. Podobnie, jeśli chodzi o władcę dziesiątego domu, zobacz, gdzie jest twój władca dziesiątego domu i będziesz wiedzieć, kiedy masz y, rozpocząć pewną pracę, działalność. To są takie podstawowe y, zasady w astrologii, y, ale jeśli zastosujesz je w swoim życiu, to na pewno Tobie pomogą. Nie mam do tego żadnych, żadnych wątpliwości. Ok. Przejdźmy do następnego slajdu. Ascendent w raku. Wypisałem tutaj kilka ważnych rzeczy, czyli wytrwały, jest w stanie zniszczyć wrogów, religijny, zmysłowy, zła żona, może być to osoba starsza, podróżuje za, podróże zagraniczne, problemy z rodzeństwem, mogą być również straty, rodzina krytykowana przez innych. Więc ym, Jak już co wykład taki króciutki, który Wam tutaj daję, staram się Wam podpowiedzieć, skąd te elementy się tutaj biorą, tak? Jak ta osoba jest w stanie zniszczyć swoich wrogów. Wiemy, że wrogo, wrogowie to szósty dom. Jeśli zobaczycie tutaj od ascendentu w znaku raka, szósty dom to strzelec, władcą jest Jowisz, czyli osoba bardzo jest w stanie pokonać swoich wrogów poprzez swoją inteligencję, jak najbardziej. Jowisz jest bardzo przydatny, jeśli chodzi o wrogów. Osoba religijna, dlatego że władcą dziewiątego domu to również Jowisz, dlatego osoba będzie religijna, pobożna jak najbardziej. Zła żona, starsza żona, siódmy dom od ascendentu, od Lagny, to nasze małżeństwo. Władca ukazuje naszą żonę i wiemy, że władcą siódmego domu jest Saturn, więc jest to maleficzna planeta, więc normalnie powiemy, że osoba może być troszkę w naturze albo zła, często brak emocji w tych relacjach partnerskich, tak? Osoba poblokowana, prawdopodobnie dziewięćdziesiąt procent takich problemów wynika również z dzieciństwa, ale jednym z również możliwości też jest taka, że osoba jest starsza. Oczywiście zawsze musimy zobaczyć indywidualny horoskop, pamiętajmy, czy tam jest jakaś planeta, dlatego że każda planeta w, w, w domu jakby zmienia naturę danego, danego domu, tak? Więc jest to bardzo istotne. Podróże zagraniczne, wyjazdy zagraniczne to dziewiąty dom. Wiemy, że jest to od ascendentu w raku. Jest to znak ryb, więc jak najbardziej osoba będzie podróżowała za granicą, tak? <clears throat> Problemy z rodzeństwem mogą być straty, jak najbardziej. Gdzie widzimy rodzeństwo? Trzeci dom od Lagny, od ascendentu, to jest nasze rodzeństwo. Tutaj wiemy, że jest to Merkury. Merkury również włada nie tylko panną, ale również bliźniętami. Bliźnięta są, to jest to znak dwunasty od raka, dlatego um, pojawią się pewne problemy z rodzeństwem, straty mogą się pojawić i tak dalej. Więc w ten sposób jesteśmy w stanie jakby analizować każdy, każdy ascendent, um, ale jest to bardzo istotne, um, to co tutaj wypisałem, um, studiujcie każdy ascendent, dlatego że znając dany ascendent, jakiejś, jakiegoś naszego potencjalnego klienta, znajomego, przyjaciela. Jesteśmy w stanie rozwiązać wiele, wiele problemów, dać remedium, mantrę do, do medytacji. Jest to na pewno bardzo pomocne. Dziękuję Wam bardzo, życzę miłego dnia i do usłyszenia.